Wyobraź sobie, że odkrywacie w Szczecinie halę wiecową z XI wieku, miejsce, gdzie odbywały się ważne zgromadzenia pogańskich mieszkańców Pomorza. Ta monumentalna konstrukcja była świadkiem dawnych rytuałów i ceremonii. Archeolodzy znaleźli tutaj kilkusetletni krzyż, który symbolizuje przenikanie się kultur pogańskiej i chrześcijańskiej. Odkryto również ceramikę, broń i narzędzia, które świadczą o bogatej historii tego miejsca. Takie świątynie często były miejscem kultu bóstw natury i ważnym ośrodkiem życia społecznego. Były one także siedzibą kapłanów, którzy odgrywali kluczową rolę w społeczności. Świątynie pogańskie pełniły nie tylko rolę sakralną, ale były także centrami politycznymi i handlowymi. Wiele z nich uległo zniszczeniu podczas chrystianizacji, ale niektóre przetrwały jako miejsca kultu do dzisiaj. Odkrycie ukazuje także ewolucję wierzeń od pogaństwa do chrześcijaństwa, co miało duży wpływ na kształtowanie się tożsamości kulturowej Pomorza. Zachęcamy do dalszego zgłębiania historii i odkrywania takich skarbów, które czekają, by opowiedzieć nam swoje historie. Zostaw nam suba dla zasięgu!